Proszę Państwa, lecimy z tymi plotkarkami. Kurczę, znowu ona. A gdzie jest ta druga? To już kolejny odcinek i znowu jest ta. Co się stało z tą drugą? Ta druga była fajniejsza. Ta jest mocno feministyczna, nie? Jestem już na YouTubie, tak, jestem już na YouTubie, zapraszam serdecznie. Powiem wam szczerze, ta dziewczyna jest mocno feministyczna, czuję, po prostu czuję w każdym jej słowie feminizm, ale taki, wiecie, niepoprawny. Nie, że ona walczy tam, gdzie kobiety są uciśnione i tak dalej, i ona uważa, że te... Ona po prostu nie lubi mężczyzn, mam wrażenie, i ona po prostu za każdym razem, jak facet coś spieprzy, to wyrazi swoją opinię, jakie to cham, prostak i świnia, ale jak kobieta coś spieprzy, dajcie znać, co myślicie, nie? To takie drażniąca kobieta, drażniąca kobieta. Ale jak już kradnę materiał, no to daję ten komentarz dla statystyk i na końcu drażnisz mnie. Kropka. No i ogólnie daję łapkę w górę, bo i tak kradnę ten materiał, więc siurt. Nie? Więc lecimy. Krzysztof Gonciarz, Fagata, Lizak, Nicola Zalewski. Okej, sprawdźmy, zobaczmy.
Reprezentacji Polski Nicola Zalewski został publicznie oskarżony o romans z influencerką Vanessą Rojewską.
A to już wiemy, to wiemy. A bo to 4 dni temu, przepraszam, to są 4 dni temu.
Krzysztof Gonciarz oskarżył swoją
To już pewnie większość tych informacji znamy, ale może coś będzie innego.
byłą dziewczynę o sabotowanie jego firmy, a w ambasadzie GOATS wybuchła kolejna aferka.
O, to jest ciekawe.
Projekt GOATS sypie się na naszych oczach po wszystkich aferach z nim związanych i rozpadem w zasadzie całej ekipy. Nie mają oni zbyt dobrego okresu, a w najnowszym odcinku wybuchł tam kolejny skandal.
No. Kto tam został? Kto tam został? Boxdel? Nie, Boxdel odszedł. To kto tam został? Czy Boxdel odszedł? Chyba nie. Odszedł? Okej. To tam chyba Gola tylko został, nie?
Pierwotnymi założycielami byli Kacper Błoński, Wojtek Gola, Sylwester Wardęga, Boxdel i Izak. Ich najbardziej viralową serią były randki, na których fali cały czas próbują działać.
Mhm.
Na pozór tak nieszkodliwy temat w ich wydaniu już do tej pory wzbudził masę kontrowersji. Uczestnicy biorący tam udział coraz bardziej przesuwali granice dobrego smaku i zyskali reputację osób, które zrobią wszystko, żeby zaistnieć w internecie.
Żeby przejść dalej, musisz zaszczekać.
Dobra.
Ale na czworakach, jak pies.
Boże, to jest cringe taki, że szok.
Fajne.
Pamiętam.
Poniosło się to po sieci na tyle, że powstał słynny dylemat, czy lepiej odebrać syna z komisariatu, a może córkę z GOATS. Dziewczyny często upokarzały się tam dla chwili rozgłosu, a sam występ tam zaczął być postrzegany jako poniżający.
Cześć, Stachu.
Zamioczek kotek.
Po rozpadzie podstawowego składu zaczęły pojawiać się tam kolejne odcinki, w których w rolę komentujących wcielają się różni influencerzy.
się różni influencerzy, zastępując pierwotnych założycieli. W najnowszym filmie z randkami z Wiewiórem byli to Arkadiusz Tańcula, ojciec Wiewióra, Filipek
Czekaj, Arkadiusz Tańcula to nie jest ten Patus? Ja mylę osoby. Możliwe, że mylę. Nieważne. Jebać.
oraz oczywiście Wojtek Gola. Jedna z uczestniczek na przywitanie podała rękę Wiewiórowi ubranemu w królewskie szaty, na co on odparł, że powinna go pocałować w sygnet.
Pocałuj.
Uczestniczka zgodziła się pod warunkiem, że on pocałuje ją w dupę. Wiewiór więc ochoczo zabrał się do roboty, jednak chyba nie do końca się zrozumieli, bo zaczął podwijać jej sukienkę. Dziewczyna od razu zbulwersowała się i zaczęła uderzać go po głowie.
O!
Wywiązała między
Chociaż jedna, która się kurwa trochę szanuje.
nimi się wymiana zdań, do której wkroczył Wojtek Gola. Uczestniczka zaczęła atakować Wiewióra,
Jestem tak daleko z tym, co się dzieje w necie, że nie wiem, co tu się ogląda. Pierdoły. <laughs> Pierdoły. Stachu, nie przejmuj się. Oglądajmy, gadajmy, piszmy sobie, co chcecie, piszcie, ja sobie pogadam. Ogólnie, chociaż jedna, co się szanuje i poszła tam i może chciała się naprawdę dobrze bawić. Dobrze, że go zdzieliła, nie?
pytając, co on sobie wyobraża i mówiąc, że to jest program rozrywkowy, a nie film dla dorosłych.
Wiecie, brzydko mówiąc, było co całować. Było co całować. Ale już, chłopie, nie podbijaj. Podwinął jej sukienkę, no ham.
On natomiast twierdził, że źle się zrozumieli, bo sukienka to sukienka, a dupa to dupa.
Sukienkę to nie jest dupa, sukienka to sukienka, dupa to dupa, no dobra.
Wojtek Gola skrytykował jego zachowanie, mówiąc, że jednak
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kogo oni tam dali? Ja rozumiem, że oni biorą, kurwa, tempaków, ale już aż tak?
jakikolwiek szacunek powinien zachować.
O jest.
Dobra, ale to po co mi mówi pocałuj mnie w dupę, no?
No nie możemy tak się zachowywać, naprawdę Wiewiór. Musisz mieć też szacunek, no stary, no to wiesz.
No to niech nie mówi pocałuj mnie w dupę, no.
No rozumiem, ale no.
Po chwili uczestniczka wróciła do Wiewióra, zachowując się, jakby poprzedniej sytuacji w ogóle nie było.
Przygłup jakiś. Pierdolisz.
Konwersację zaczęła bardzo milutko i powiedziała, że przyjechała z bardzo daleka tylko po to, żeby go poznać, bo wydaje się bardzo miłą osobą.
Witam cię ponownie.
Witaj.
Przyjechałam dla ciebie dość sporą trasę, że tak powiem, żeby cię poznać tak od
Wycofuję to o tym szanowaniu siebie. Wycofuję to. Puh, wyplujcie, usuńcie. Nie było tego. Nie było. Przegupili ją. Musieli jej, kurwa, dać kasiorkę i ona. <laughs> Okej. Nie? No, autentyko.
takiej realnej strony, nie pod publiczkę.
A ten oczywiście przypuścił ją do kolejnego etapu randek, a na koniec przytulili się na znak pojednania.
O Boże.
Dziewczyny jakieś inteligentne są. Bo to są gołcy.
O Boże.
Internauci skrytykowali jej zachowanie, pisząc: uwierzyłbym w tą dramę, gdyby za 3 minuty nie wróciła, jak gdyby nigdy nic. Poszła tam zrobić z siebie idiotkę i wielce zdziwiona, że chcieli zrobić z niej idiotkę. Zdelegalizujmy te wszystkie goatsy i inne gówna. Wszyscy na tym dobrze wyjdą i spokój będzie. Sama chciała, to więc chciał spełnić jej prośbę i potem się pruje wielce poszkodowana. Cała sytuacja wygląda jak wyjęta prosto
Kurwa, ale jak pocałowałby ją w dupę i byłoby cacy. Ustawka to była, nie? Albo to była ustawka, albo jej zapłacili.
z trudnych spraw,
Powiedz lepiej, co u ciebie, siostra sobie radzi, mama zdrowa. Nie i tak.
żeby o goatsach zrobiło się troszkę głośniej. Mnie osobiście to nie przekonuje, już dawno nie puściłam sobie żadnego nowego odcinka Goats i jakoś nie widzę powrotu do dawnej świetności tego kanału.
Znaczy ja tego nie oglądam, bo powiem wam szczerze, po tym cringe'u z Pasutem to mi się tego nie chce oglądać, jak mam być szczery. Nie chce mi się tego oglądać. Widzę, że muzyki już nie ma. Jakiej muzyki? No rzeczywiście. Usunęło mi. Usunęło mi muzykę. Pierdzieli mi się wszystko, nie? Będę musiał chyba wszystko poresetować i na nowo poukładać, nie? Reakcji na muzykę? A, ja myślałem, że muzykę w sensie ten. Nie, nie ma już reakcji, już zrobiłem.
W poprzednim odcinku mówiłam, że na pewno na dniach będziemy mogli więcej usłyszeć o rozstaniu Fagaty i Lizaka. Nie myliłam się, bo już mamy najświeższy update sytuacji.
Nie interesuje mnie to.
Zakończyli swój związek, czego mogliśmy dowiedzieć się z kanału nadawczego Fagaty, gdzie sugerowała, że była zdradzona i wykorzystana.
No bo dobra. Oj, tak, tak, kurwa, dobra, spierdalaj. Fagata, Fagata, słuchaj, ja ci powiem coś, co może cię zszokować, niezwykle cię zszokować. Fagatko, słoneczko ty moje, ty. Z tyłkiem, kurwa, jak kokosy, nie? Dziewczyno, ciebie żaden normalny facet nie weźmie. Przykro mi to ci mówić, ale weźmie cię same przygłupy albo osoby, które będą chciały się tobą tylko i wyłącznie zabawić. Rozumiesz to? Żaden normalnie szanujący facet z zasadami nie weźmie cię na kobietę, z którą będzie chciał mieć dzieci po prostu i rodzinę. Żaden normalny. Będzie musiał mieć coś z głową, żeby cię wziąć. Taka jest prawda. Niestety, okrutna, paskudna prawda. Nie wyobrażam sobie, żeby żaden normalny facet, zdrowo myślący, który chce mieć rodzinę, był z fagatą. Więc niech się nie dziwi, że tacy faceci, kurwa, są albo tylko dlatego, żeby ją wykorzystać, albo żeby się na niej wybić, albo tylko i wyłącznie będą jeszcze ją zdradzać i będą jej nie szanować. Bo ty no sama się nie szanujesz, no to kurwa facet cię nie będzie szanował. Tak to działa, no niestety, no. No nie wiem, no co by musiało się zdarzyć, żeby ona miała normalnego faceta, no. Nie mam pojęcia, co by musiało się zdarzyć. No bardzo mi przykro. Jest to straszne, ale niestety jest to prawdziwe, nie?
Wydaje, no po prostu, no nie ma opcji, kurwa, takiej, żeby ktoś tak zrobił. Będą ją chcieli, oczywiście. Większość facetów, jak sobie ona by przeszła, większość facetów w Polsce chętnie by się z nią umówiło. Chętnie by się, bardzo chętnie by się z nią przespało. Problem jest taki tylko to, że tylko i wyłącznie spać by chcieli z nią. Po prostu dla zabawy. Ale żaden nie założy z tobą, kurwa, normalnego związku. No nie ma opcji. Po prostu nie ma opcji. Chyba że Fagata się zmieni, to wtedy będzie miała szansę na normalny związek. Ale to ona by musiała wszystko. To by musiała poznać faceta. Ten facet by jej powiedział, że on sobie nie życzy takich rzeczy, on nie założy z nią rodzinę, no chyba że się zmieni. Ale to też będzie dla mnie coś jest takiego z tym gościem nie halo. Nie? Jakby wasze dziecko w przyszłości będzie mogło sobie oglądać, kurwa, nagie zdjęcia twojej matki, kurwa, na tym. I no, ale z drugiej strony, no przecież nie można żyć wiecznie przeszłością, ale to ona by musiała wszystko usunąć, przestałaby zarabiać, przestałaby być kontrowersyjna i tak dalej, i tak dalej. Czy jest to jej opłacalne na dłuższą metę? Niekoniecznie. Jej wyjście jest takie, że ona po prostu wypieprzy za granicę, jak zresztą mówiła, znajdzie sobie tam chłopa, który nie będzie miał zielonego pojęcia o jej życiu i tak dalej. Nikt jej nie będzie, kurwa, zaczepiał na ulicach i może wtedy będzie miała spokój, nie? I tego jej życzę, bo ja jej źle, źle nie życzę, ona mnie tak naprawdę nie obchodzi. Po prostu żaden facet, niech ona się po prostu nie dziwi, że żaden facet nie chce jej normalnie, nie będzie ją nie szanują i tak dalej, bo tak to działa niestety, nie? Bierze też przygłupów, kurwa, i tyle, no.
Ten kanał, żeby być na czasie. Przegadamy sobie teraz temat Krzysztofa Gonciarza, ponieważ na jego kanale ostatnio wleciał filmik Pracowałem na kasie, który wywołał sporo kontrowersji w sieci. Miłosna przeszłość Krzysztofa Gonciarza jest dosyć burzliwa.
Welcome back, cześć gaming.
Przez wiele lat był uznawany za feministę, mającego bardzo duży szacunek do kobiet. Jednakże cała ta bańka szybko prysła przy okazji Pandory. Głos postanowiła wtedy zabrać Daria Dąbrowska, jedna z jego byłych partnerek.
No, tam tutaj dużo.
Ujawniła ona m.in. screeny prywatnych rozmów i zarzuciła
No ale dojdźmy do tego też, że Gonciarz również jest poszkodowany tego wszystkiego, bo owszem, on jest psychiczny i wyszło dużo takich rzeczy, które powinniśmy się zastanowić, czy chcemy w ogóle go oglądać i tak dalej, ale weźmy pod uwagę to, że te dziewczyny również po pierwsze są pieprznięte, po drugie same go zachęcały do wielu rzeczy, tak jak na przykład była ta dziewczyna, przecież on pokazywał też te, tam były poprzestawiane fragmenty rozmów, to jest po pierwsze, poprzestawiane w innej kolejności niż one były, przez co cały kontekst wypowiedzi był znacznie inny. To jest zwykła manipulacja tych dziewczyn, mimo wszystko, tak? Były tam na przykład to, że on tam, ten, mój pojemnik na spermę miał ten zdjęcie i na pierwszy rzut oka brzmi to fatalnie, paskudnie, obrzydliwie, ale jak sobie poczytaliśmy wiadomości, które on pokazał, To ta dziewczyna go zachęcała i to był jego challenge taki, tak? To był taki ich wspólny żart. Robienie potem zdjęcia na takiej zasadzie i uważanie go za potwora, to jest po prostu zwykła zawiść tych dziewcząt. To też zacznijmy od tego, więc proszę tutaj też nie robić, oczywiście on jest popaprany, wiele rzeczy zrobił i tak dalej, ja go nie oglądam, mam go gdzieś. Ale nie może, ale on nie jest bez winy, ale i one nie są bez winy, okej? 50-50, dla mnie są oboje popieprzeni. I te dziewczyny, i on po prostu. Same sobie winny i on sam sobie winien, tak naprawdę, jakbyśmy się zastanowili.
Bardzo poważne rzeczy, takie jak wykorzystywanie dziewczyn i podawanie im narkotyków. Według Darii miał on za
O nie, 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 nie. Podawanie narkotyków nie było. Te dziewczyny chciały narkotyki, a on im powiedział, że da im narkotyki, jak się z nim prześpią, a one idą na to tak, okej, spoko. To jest wykorzystywanie? Te dziewczyny się sprzedały za narkotyki, to jest zupełnie co innego, okej? I to też nie było powiedziane, że to są jakieś ćpunki, one po prostu chciały się pobawić. No to też jest, kurwa, wiecie, no Jezu, no. To nie róbmy czegoś takiego, nie?
seks oralny dawać narkotyki uzależnionej dziewczynie oraz sam mieć z nimi problem. Jedna z dziewczyn powiedziała: wiedziałam, że ma lewicowe i feministyczne poglądy, co okazało się ściemą, przykrywką dla bycia seksistą. Raz, jak właśnie wracałam z Japonii, czekał na mnie z kartką z napisem pojemnik na spermę, bo tak właśnie mnie
No i to jest zwykłe oszczerstwo, bo owszem, było takie miejsce, ale było też wyjaśnione przez niego i pokazane nam rozmowy z tą dziewczyną, gdzie ona sama go do tego namawiała i jeszcze pisała mu, że nie dasz rady, nie masz na to psychy i on to zrobił. To był żart ich wspólny, więc to jest manipulacja zwykła.
nazywał. Poniżał pod przykrywką żartów.
Ale dobra, ona na pewno to powie, nie?
Wiele seksistowskich wyzwisk padło w moją stronę. Inna stwierdziła, że miał uzależnić ją od siebie emocjonalnie
Czekaj, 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 czemu ty nie sprostowałaś tego? Ona to sprostuje później, czy nie? Bo jak ona tego nie sprostuje, to powiem ci szczerze, to mnie zawiedziesz po prostu.
i zaprosić na trójkąt z kolegą, który finalnie nie doszedł do skutku, bo Gonciarz rzekomo na spotkanie zakupił narkotyki, przez które nie był w stanie tego dokonać. Jakiś czas później youtuber nagrał film na Darię pod tytułem Stalkerka. Starał się on tam zdementować zarzuty, które na niego padły, twierdząc, że konwersacje są wyjęte z kontekstu i spreparowane. Influencer oskarżył też byłą dziewczynę o stalking oraz o notoryczne wypisywanie do jego znajomych,
O, przypomniało mi się coś a propos kobiet, kiczu czy żenady. Cynku, jako facet, który lubi muzykę, co uważasz o tancerkach w skąpych ubraniach na scenie podczas koncertu pop? Kicz czy fajne? Zależy jakie tancerki? Czy są zajebiście ładne? Druga sprawa, zależy jak są skąpo ubrane. Szczerze mówiąc, jak mam być całkowicie szczery, ja lubię tancerki, które mają fajne stroje po prostu i tańczą na scenie.
Bardziej mnie to jara, niż jak po prostu praktycznie nagie dziewczyny, które dupą kręcą. Jakby ja wiem, że to mało męskie w tym wypadku jest, bo większość... Ja owszem, lubię sobie popatrzeć na nagie kobiety i półnagie kobiety, owszem, ale jeżeli chodzi o taniec, to ja lubię, jak dziewczyna ma ładny strój, jakiś fajny, pasujący i sobie tańczy, niż jak po prostu są półnagie i tańczą. Bo to wtedy takie jakby, dla mnie to jest takie, mech, nie? Nie pasuje mi ten kanał Plotkary. Ja ci powiem szczerze, ta dziewczyna jest feministyczna za bardzo dla mnie i ja mam nadzieję, że ona sprostuje, że on się wybronił z tego, bo przepraszam bardzo, ale tam to on się wybronił z tego. Ale jak tego nie sprostuje, to ta dziewczyna jest u mnie skreślona, ta druga jest fajniejsza, jest przyjemniejsza do słuchania. Mi się to kojarzy z tanim disco polo, Sanah by sobie pewnie na to nie pozwoliła. Sanah ma takie normalne stroje ładne, jakieś tam sukienki i tak dalej, ona jest taka dziewczęca. Fajne w ogóle swoją drogą robi przykład dla dziewczynek, że nie trzeba być kurwa półnagim, żeby być super sławnym w Polsce. I to jest fajne, to mi się podoba u Sanah. Jeżeli chodzi o Sanah, to jest jak najbardziej na plus. Podoba mi się. Więc no i Sanah sama w sobie też jest piękną dziewczyną, nie? Mam nadzieję, że ona sprostuje.
W celu ostrzeżenia ich przed nim. Na zakończenie materiału powiedział, że będzie walczył w sądzie o sprawiedliwość za to wszystko.
Równolegle z publikacją tego filmu składam na policję zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, którym jest uporczywe nękanie.
Film Natalię nie jest jedynym, który nagrał na byłą dziewczynę, ponieważ zrobił to ostatnio
Ej, ej, ej. Ej, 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 ej. Dziewczyno, ty sobie ze mnie jaja teraz robisz? Czekaj, czekaj. Ty chcesz mi przedstawić, że przedstawiłaś zdania tych dziewczyn, co mówią na Gonciarze i co zrobił, ale nie przedstawiłaś tego, co Gonciarz powiedział i jak się z tego wybronił. Powiedziałaś tylko wybronił się. Próbował się wybronić. Ej, dziewczyno, no ty sobie jaja robisz? No ewidentnie jest tu kurwa manipulacja ze strony tej dziewczyny, no. To tak nie może być, traktujmy wszystkich równo. Ewidentnie ta dziewczyna jest kurwa feministyczna i to w taką złą stronę. Nie? Jest feministyczna i to w złą stronę. Bo ja cię przepraszam bardzo, ja mogę powiedzieć, że Gonciarz jest kurwa zwykłym ćpunem, bo dla mnie jest, ale on tutaj przedstawił swoje, tamte przedstawiły swoje i moim zdaniem on udowodnił na przykład z tą kurwa kartką ze spermą, że pojemnik na spermę. Ta dziewczyna sama go namawiała, ta dziewczyna sama to ustawiła, zrobiła mu zdjęcie, a teraz udaje ofiarę. Nie jest żadną ofiarą w tym wypadku. Po prostu nie jest żadną ofiarą i nie sprostowała tego. Oj, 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 dziewczyno, ty jesteś po prostu fatalna, jeżeli chodzi o to.
na Kasię Meciński. Byli oni razem przez 4 lata, przez które
Nie, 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 nie. Powiem wam szczerze, nie. Ta dziewczyna mnie już w tym momencie wkurwia, ta druga jest lepsza. Tam są rzetelniejsze. Tu nie było sprostowania. Kobieta to przedstawia całą wersję. Mężczyzna nie przedstawia już wersji. O, to połowicznie tylko. O, próbował się wybronić, wstawił filmik. No i tak, i teraz wszyscy mają to sobie ten. Nie, no to jest chamstwo po prostu z mojej strony. Uważam, że to jest totalne chamstwo.
To jest totalne chamstwo. Po prostu.
Razem tworzyli treści na jego kanał. Rozstali się w 2018 roku, jednak ich drogi jeszcze się nie rozeszły, ponieważ są oni do teraz wspólnikami.
Nie, nie, nie. To jest chamstwo totalne.
Ich firma Tofu Media zajmuje się
Nie, ja ci daję, nawet jak ci kradnę materiał, daję ci łapkę w dół za to, co robisz. To jest tragedia.
produkcją filmów, reklam i wszystkim, co z tym związane. Współpracowały z nimi bardzo duże marki, takie jak Coca-Cola, NBA czy Intel. W swoim filmie Gonciarz zarzuca Kasi, że próbowała odciąć go od firmy, a pracownikom kazała ignorować wiadomości
Przecież ona to mówi nawet, kurwa, ona mówi to tak bez uczuć, bez niczego nawet. Ona, a Gonciarz się próbował wybronić. <laughs> Samiec, kurwa. <laughs> Po, kurwa, samcu jebane, po. No tak mam wrażenie, że ona gada. No przecież, no jasny gwint, ten wyraz twarzy nawet, no nie sprostowała niczego. Kij w zad, nie?
od youtubera.
Nasi pracownicy w pewnym momencie przestali mi odpisywać. Jak się dowiedziałem niedawno, Kasia poinstruowała ich, żeby mnie ignorowali.
Jaka tragedia, nie? Cześć, tylko cześć, cześć, Wiktoria.
Zorientował się on, że coś jest nie tak między innymi po tym, że jego pracownicy pojechali na koszt firmy w góry na narty, a on o niczym nie miał pojęcia.
Nagle zobaczyłem, o, nasi pracownicy są na wyjeździe na narty. A ja jestem w Japonii i nikt mi nie powiedział, że nasza firma płaci za wyjazd na narty.
Albo kiedy Kasia zmieniła adres siedziby firmy, a on dowiedział się o tym od osoby trzeciej.
Ktoś mi powiedział, ej, słyszałem, że zmieniliście adres siedziby. Ja będąc w Polsce mówię,
Ale to w ogóle to fajne, że zacznijmy od tego, że nie wiedział o tym, że zmienili mu adres firmy, czyli to, co oznacza, że kompletnie go w dupie ma tą firmę i nigdy tam nie chodzi. I nigdy tam nie jest po prostu. Więc to też tak działa, nie? Też trzeba się zastanowić.
tak? Ja nie słyszałem.
Gdy on próbował się z nią skonfrontować, ona rzekomo miała odpowiadać wymijająco lub w ogóle. W materiale był też poruszony temat tego, że Kasia, będąc cały czas jego wspólniczką, dostarczała Darii materiały do filmu atakującego go.
Kiedy Daria Dąbrowska opublikowała swój film obronny, okazało się, że miała wsparcie Kasi od długiego czasu. Miała bardzo dużo screenów od Kasi.
Pod najnowszym postem Kasi znalazło się dużo komentarzy hejtujących ją, a ona postanowiła na niektóre z nich odpowiedzieć. Wszystko w firmie jest zdokumentowane. Wiedział
Kobiety przedstawia zdanie i wypowiedzi. Przedstawia jej obronę. Gonciarz jest facetem i tej obrony nie przedstawia ona. Bo ona nie obroniła Gonciarza ani razu i nie przedstawiła jego pełnych zdań i obrony przed jej zarzutami na to. Ale już Kaśki zarzuty pokazuje. Ja nie mówię, że, bo ja się zgadzam z Kasią. Ja się zgadzam z nią. Tylko ona, no nie, to jest fatalne. Ta dziewczyna jest fatalna, ten program jest fatalny, ta druga jest lepsza. Tamta jest rzetelna i jest normalna, a tu czuję po prostu nienawiść do mężczyzn po prostu. Cześć Mirot.
Po prostu czuję feminizm z tego kanału.
Gonciarz, gdyby brał udział w prowadzeniu firmy. Czegoś, czego nie robił od lat.
Nie.
Dlatego pracowników ma zdystansowanych, bo jak mają znać typa, którego nie ma w firmie? Miał zawsze dostęp do wszystkiego w firmie.
Patrzcie, no całe wypowiedzi daje, całą obronę daje, ale Gonciarza obrony ani razu nie daje. Tylko zarzuty jego. To go stawia od razu z góry na przegranej pozycji dla widza tylko i wyłącznie plotkary tego kanału. To już daje zły obraz i nie, to jest fatalny kanał. To jest fatalny kanał. Ja będę oglądał kurwa tylko i wyłącznie tamtą dziewczynę. Albo tą, żeby ją zjechać, bo autentycznie to jest normalnie ten. To jest tragedia.
Nie moja wina, że nie pojawiał się na żadne spotkania. Komentarzy
To nie ma nic wspólnego z Konopskim. Z Konopskim mimo wszystko czasem drażni, udaje cwaniaczka albo jest cwaniaczkiem, czasem drażni, ale on rzetelnie przedstawia dane informacje. Rzetelnie przedstawia to, że na przykład Gonciarz się obronił, jak się obronił. Rzetelnie przedstawia wszystko. Tutaj jest ewidentnie feminizm, kurwa, za górą, nie? Fatalne, fatalne.
jest więcej i przedstawiają one zupełnie inny tok wydarzeń niż przedstawiony w filmie Gonciarza.
No tak! No nie, no rewelacje, dziewczyno, ty jesteś niepoważna. Po co ty robisz taki badziew? No nie.
Pamiętacie sprawę Vanessy Rojewskiej? Jeżeli nie, to szybko wam ją przypomnę. Jakiś czas temu w mediach zrobiło się głośno na temat
To jest kanał nagrany na młode dziewczyny i pewnie stąd ten kierunek. Ale no nie można traktować mężczyzn w ten sposób. Nie można nie przedstawiać po prostu strony mężczyzny, bo jest mężczyzną. To jest tylko i wyłącznie nienawiść do mężczyzn. Ja pierdzielę, tak nie może być.
Instastory z
Jak chcemy się traktować równo, to się traktujmy równo.
wycieczki rowerowej z wesołą muzyczką w tle w okolicach obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Jego autorką była właśnie Rojewska, influencerka z
Swoją drogą, no w życiu bym jej nie dał 17 lat, nie? W życiu.
prawie 400 tysiącami obserwujących na TikToku, 240 tysięcy na Instagramie i uczestniczką projektu 16.
W życiu. W życiu.
Grupa tworzy coś w stylu miniserialu a la Young Adult na Netflixie, a odcinki są regularnie
Dziennikarstwo tej pani jest na minusie, skoro już się wypowiada, to niech pokazuje dwie strony, obiektywność i rzetelność. Tutaj nie ma tej rzetelności, ona wypowiada swoje zdanie, jak mężczyzna coś spierdoli i mówi o jakie paskudne, jakie chujowe zachowanie, jakie tego, ale jak już kobieta coś schrzani, dajcie znać, co myślicie o tym te. Dajcie znać, co myślicie. To jest irytujące i jest to po prostu niepoprawne. To jest... Konopski powinien... Dlaczego? Ja nie rozumiem, dlaczego Konopski nie reaguje. No chyba, że on tylko profity z tego ściąga, a nie ma żadnego udziału w tych programach, nie? On tam ma, że jest gościem, ale może być tak, że to jest kompletnie oddzielny, a oni biorą tylko i wyłącznie profit i on sobie bierze profit z tego kanału, a dziewczyny same go całkowicie niezależnie prowadzą, bez jego ingerencji. Bo jeżeli ja bym miał kanał newsowy i miałbym dziewczyny pod sobą, które mają robić plotkarskie takie te, to kazałbym im robić dokładnie, przedstawiać daną sytuację. A tu <coughs> kobiety, łup, faceci bum. Nie?
Wstawiane na ich konto na TikToku. Oprócz Vanessy uczestnikiem programu był też Kamil Szymczak, jej chłopak. Kamil to 24-letni influencer z prawie 3 milionami obserwacji na TikToku. Oprócz projektu 16 i nagrywania kontentu typowo siłownianego, możecie również go kojarzyć z udawanego ślubu z Angeliką Muchą albo z niedawnego występu w nowym programie Drag Me Out.
Klatę ma. A to nie kojarzę.
Para zdawała się być naprawdę szczęśliwa.
To on? O kurwa.
Wspólne TikToki czy posty generowały naprawdę duże zainteresowanie widzów. Ale chyba żadne nie wygenerowały aż tak dużych zasięgów, jak informacja Kamila o zdradzie. Wycieczki w góry są spoko, no chyba że podczas jednej z nich dowiadujesz się o zdradzie. Nikola Zalewski, poinformujesz swoją dziewczynę, co zrobiłeś z moją? Co ciekawe, chwilkę po tej storce Vanessa usunęła ze swojego Instagrama fotkę ze Stadionu Narodowego. Szymczak wykolautował Nikolę Zalewskiego, młodego piłkarza polskiej reprezentacji, który jak się okazuje sam jest zajęty. W komentarzach oczywiście pojawiła się fala żartów i drwin, bo jak wiemy aktualnie trwa Euro. Teraz sobie wyobrażam, jak dziennikarze jakiegoś przeglądu sportowego z poważną mordą analizują, kim jest Kamil Szymczak, Vanessa Rojewska i kiedy mogło dojść do zdrady z Zalewskim. Niesamowite 2 dni się szykują przed meczem. Z piłkarzami to nigdy nie będzie spokojnie. Vanessa Rojewska po meczu Polski. Podobni są. Może się pomyliła, biedna. Powstały nawet przeróbki
A kurwa, to oni byli, to dwie inne Jasny gwint, oni naprawdę są podobni. Jak bracia, nie? Jak bracia, ja pierdzielę. Może taki gust ma dziewczyna do chłopów. No tak, no włoski mają kręcone, no nie mogę powiedzieć, no nie, to nie to, co moja fryzura.
nawiązujące do niedawnej afery Lewandowskich.
Ale
Wycieczki w góry
dziewczyna piękna, nie? Mimo wszystko, no co ja mogę powiedzieć, no kurwa 17 lat, ale w życiu bym jej nie dał.
są spoko. No chyba że dowiadujesz się o zdradzie Bellus Workout. Poinformujesz swoją żonę, co zrobiłeś z moją. Natomiast jedynym tak naprawdę dowodem na zdradę są aktualnie tylko słowa Szymczaka. Najbardziej kontrowersyjną kwestią jest wyciąganie takich prywatnych rzeczy do internetu, mogąc w ten sposób zniszczyć karierę reszcie zainteresowanych.
Nie powinien.
Ludzie w
A no bez przesady, to jest piłkarz, a nie kurwa. Kogo obchodzi, jakie ma życie prywatne? Gówno mnie obchodzi, jakie on ma życie prywatne. On ma grać w piłkę. Ma grać w piłkę i być zajebistym, bo od tego dostaje kasę. Nie?
komentarzach podrzucają nawet kwestię psucia morali polskiej reprezentacji. Czemu on chce nam zdezorganizować kadrę przed Euro? Ten, co chce sobie zrobić zasięgi i zdekoncentrować jednego z najlepszych zawodników naszej kadry.
Tu żarty są.
Kamil, czy to jakaś forma sabotażu? Antypolak kadrę nam psuje przed Euro. Nic, tylko skancelować. Jaka jest prawda, może przekonamy się, kiedy usłyszymy drugą stronę tego sporu. Aczkolwiek myślę, że wszyscy
Oni się nie wypowiadają, więc chyba jest dobrze. Cześć, Iloana.
możemy się zgodzić, że takie sprawy nie nadają się zbytnio do rozwiązania w sferze internetu, a prywatnie. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i
Dziewczyno, jesteś fatalna, jesteś feministyczna, nie przedstawiasz rzetelnie informacji, albo nie sprawdzasz, bo ci się nie chce. Tyle w temacie po prostu. Fatalne. To jest fatalne po prostu.